To jest podcast To nie kontroling, w którym rozmawiamy o zarządzaniu finansami i budowaniu wartości firm. Zagłębiamy się w controlling, planowanie finansowe i analizę biznesową, pokazując, jak liczby mogą wspierać strategię i rozwój firmy. Mówimy o rzeczywistych przykładach, praktycznych rozwiązaniach i rozmawiamy z ekspertami i przedsiębiorcami. Jeśli chcesz lepiej zrozumieć liczby w biznesie i podejmować trafniejsze decyzje, to jesteś w dobrym miejscu. Kliknij na swojej ulubionej platformie obserwuj i koniecznie zostaw nam komentarz.
Cześć, z tej strony Michał Wyciślik.
I Mateusz Kopiec.
Witajcie w kolejnym odcinku podcastu To nie Controlling. Dziś kontynuujemy naszą serię dotyczącą jednego najważniejszego wskaźnika na danej rundzie finansowania. Po runwayu, który był naszym tlenem na wczesnym etapie funkcjonowania startupu, przechodzimy do wskaźnika, który staje się absolutnie krytyczny, gdy zaczynacie myśleć o rundzie A.
Dokładnie. Wyobraźmy sobie sytuację. Typowy startup SaaSowy, który radzi sobie genialnie. Co miesiąc pozyskuje nowych klientów, jest ich dziesiątki, sprzedaż dosłownie szła jak burza. Wszyscy widzieli wzrosty, wzrosty przychodów, wzrosty e, przychodów w poszczególnych abonamentach klientów. Founderzy zadowoleni, no bo właśnie wszystko widać, że rośnie i te przychody z miesiąca na miesiąc mają naprawdę super wzrosty, po kilkadziesiąt procent. Wszystko super. Co więcej, można to pokazać inwestorom, gdzie mamy właśnie rosnące słupki w naszym raporcie.
Brzmi jak bajka, gdzie jest haczyk?
Haczyk oczywiście jest taki, że klienci uciekali równie szybko albo kupowali po prostu mniej po pierwszych kilku miesiącach. I jest taka alegoria, która często jest przywoływana w sprzedaży, że twój lejek jest jak sito, które, które po prostu przelewa, przez które przelewa się wodę przez te, przez te dziurki. No i dokładnie w ten sposób można sobie e, wyobrazić sytuację, w której taki startup SaaSowy, który na przykład dodatkowo doda jakąś usługę, ma wysoki churn, albo klienci, którzy już raz kupili coś u, w takim startupie, nie dokupują nowych funkcjonalności, nie dokupują nowych usług, czy po prostu innych rzeczy, które akurat ten SaaS oferuje. Przez co tak naprawdę ci klienci są na jednej wartości abonamentu miesięcznie, no a też duża część z nich po prostu odchodzi i nie wraca.
I dziś porozmawiamy właśnie o tym Net M R R Retention, czyli czy wasi klienci chcą z wami zostać. To zacznijmy od definicji, ale takiej praktycznej. Co to oznacza, Mateusz, Net M R R Retention?
Net M R R Retention chodzi o to, żeby w dość prosty sposób, w takim procentowym wskaźniku, który jest w okolicach stu procent, pokazuje, jak zmieniają się właśnie miesięczne przychody powtarzalne, czyli standardowa M R R-ka od istniejących klientów w danym okresie, który sobie analizujemy.
Co ważne, ten wskaźnik uwzględnia kilka kluczowych elementów. Po pierwsze to, że mamy w jakimś danym miesiącu churn, czyli wartość tego M R R-u nam spada. Dodatkowo mamy informację o tym, czy klienci właśnie mają jakieś dodatkowe zakupy, czyli generują nam jakiś przy-, dodatkowy przychód z rozszerzeń, czyli ten expansion. No i czy, czy właśnie oni obecnie wydają u nas więcej, czy po prostu są cały czas na tej, na tej, e, stałej wartości.
Czyli to nie tylko chodzi o to, że kli- czy klient z nami zostaje, ale czy też ten klient czasem wydaje u nas więcej pieniędzy.
Dokładnie. E, dlatego ten wskaźnik wydaje mi się, że jest tak kluczowy w przypadku podejścia i pozyskiwania rundy, rundy A, bo często na tym etapie inwestorzy chcą wiedzieć, że mają tak naprawdę już w pewnym sensie udowodniony product market fit i że ten biznes jest stabilny albo może być stabilny. Czyli nie tylko, że pozyskuje dużo klientów i na przykład szybko osiąga wzrosty, ale też ci klienci są zadowoleni, czyli nie odchodzą i są na tyle przywiązani do produktu, że dokupują jego dodatkowe funkcjonalności, czyli zwiększają po prostu swoje, e, abonamenty. To jest taki dość twardy dowód na realną wartość produktu czy usługi, którą taki startup świadczy.
Mateusz, poza tym, że inwestorzy tego wymagają, jakie będzie prak- jakie będą praktyczne decyzje, które mogą zostać podjęte na bazie tego wskaźnika?
No, po pierwsze to jest taki dobry dowód na wartość waszego produktu, czyli ta wysoka retencja netto, co jest też tą wysoką retencją? No, spodziewamy się tutaj wartości po prostu powyżej stu procent, to jest stu, sto procent to jest flat, więc szukamy wszystkiego, co jest powyżej stu procent. No i tu spotykamy najczęściej sto dziesięć, sto czternaście, sto dziewięć, w zależności od miesiąca. Niska retencja, czyli właśnie ta niższa wartość tego wskaźnika, to jest sygnał, że coś jest nie tak z produktem, jego jakością, supportem albo ceną, no bo właśnie ci klienci albo nam za bardzo odchodzą, albo nie zwiększają nam swojego udziału w portfelu. No i po drugie, Net M R R Retention pokazuje Wam potencjał wzrostu i też jego jakość tego wzrostu. Czy możecie rosnąć organicznie na bazie istniejących klientów, no i też jak bardzo. Jeśli ten wskaźnik jest bardzo wysoki, to wasza firma potrafi rosnąć nawet bez pozyskiwania wielu nowych klientów, bo obecni po prostu wydają więcej. Oczywiście trzeba pamiętać, że żaden startup nie generuje wyłącznie wzrostów przez budowę swojego portfela na obecnych klientach, no ale też pozyskiwanie nowych klientów, ale faktycznie Net M R R Retention pokazuje tą efektywność właśnie w produkcie i w tym, czy on jest wartościowy dla klientów.
Jako founderzy będziemy szukać powiązania wskaźników z, no wpływów w zasadzie tych wskaźników na wzrost wyceny naszego biznesu. Czy to jest też case właśnie Net M R R Retention?
Tak, myślę, że myślę, że tak. Net M R R Retention jest też takim bardziej e, twardym dowodem właśnie na nasz product market fit, bo oczywiście zawsze będą na przykład nas inwestorzy pytać o to, jaki mamy N P S, czyli standardowe badanie satysfakcji i chęci polecenia klienta. No i oczywiście nam z tego wychodzi jedna wartość, no ale Net M R R Retention jest w stanie nam pokazać, dobra, czy te odpowiedzi z ankiet faktycznie przekładają się na to, e, że ten wskaźnik jest po prostu dobry. No i dochodzimy teraz do momentu, w którym e, ten wskaźnik ma wpływ na wycenę. E, faktycznie jest tak, że no, szukamy wszystkiego, co jest powyżej stu procent, przy czym nie myślimy o stu trzech czy stu pięciu procent, tylko właśnie bardziej sto dziesięć, sto czternaście, sto piętnaście. Myślę, że to jest taka, taka fajna wartość. To oznacza po prostu, że wasze przychody od obecnych klientów rosną i to rosną lepiej niż, e, niż to, że część z tych waszych klientów odpada, no bo to oczywiście też jest w jakiś sposób naturalne. Nawet jeśli pozyskiwalibyście mniej nowych klientów, no to wasz M R R powinien nadal rosnąć. No i to buduje po prostu ogromne zaufanie, no i przekłada się na wyższą wycenę.
Po-, pogłębmy, pogłębimy trochę te przedziały, o których zacząłeś mówić. Mógłbyś zinterpretować takie jakieś poszczególne wartości M R R Retention?
Partnerem odcinka jest incro, zespół seryjnych przedsiębiorców z doświadczeniem w firmach usługowych, startupach i e-commerce. Pomagamy szybko rosnącym firmom uporządkować finanse, automatyzujemy raportowanie, ustalamy K P I, wspieramy budżetowanie i prognozowanie. Chcesz mieć pełną kontrolę nad finansami swojej firmy? Wejdź na incro kropka p l. A teraz wracamy do dalszej części odcinka. Dobra, zacznijmy od takiego punktu zero, czyli punkt zero to jest sto procent. sto procent to jest sytuacja, w której żaden klient nie dokupuje nic nowego, czyli jego wartość nie wzrasta, ale też żaden nie odchodzi. Czyli jesteśmy po prostu flat. No i teraz tak, jeżeli mamy ten wskaźnik poniżej dziewięćdziesięciu procent, to jest alarm. To znaczy to jest po prostu bardzo zła sytuacja. Oczywiście może się tak zdarzyć, że w naszej analityce miesięcznej taki wskaźnik pojawi się raz, dwa czy, czy kilka razy, w zależności od też długości życia danego startupu, ile on już to sprzedaje. Natomiast to nie jest pożądana sytuacja, jeżeli ona zdarza się regularnie i regularnie ten wskaźnik ma wartość poniżej dziewięćdziesięciu procent, no to jest naprawdę coś nie tak i myślę, że takim pierwszym kluczowym działaniem mogłoby po prostu, e, być pójście do klientów i zapytanie, o co chodzi i jak się czują z naszym produktem.
Dobra, jak mamy informację o tym, co się dzieje, jak jest poniżej dziewięćdziesięciu procent, no to teraz tak, co się dzieje od dziewięćdziesięciu do stu procent? To jest pewnie jakaś baza, natomiast to na pewno nie jest oczekiwany wskaźnik. I znowu, trochę się powtórzę, może mniej alarmująca sytuacja, natomiast dalej powinna być bardzo poważnie potraktowana, no bo nasz biznes długoterminowo nie ma potencjału na wzrosty, po prostu się zwija, czyli ekonomika skali, jeżeli nasz wskaźnik wynosi poniżej tych stu procent, zawsze nas zabije, bo po prostu więcej klientów odchodzi niż, e, niż, e, tak naprawdę wzrasta, e, niż wzrasta tych abonamentów, więc sposób na to, że będziemy więcej sprzedawać, nie do końca będzie, e, skuteczny. No i dobra, powyżej stu procent to jest super wynik. E, oczywiście teraz te oczekiwania są coraz wyższe. Dobrze jest pokazać sto dziesięć, sto piętnaście procent, to są takie bardzo fajne wyniki. Oznacza to po prostu, że wartości z, z przewyższeń, czyli roz-, rozszerzenia tych, e, klientów, e, z jakichś działań upsellowych czy cross-sellowych przewyższa ten churn i to znacznie, więc po prostu wasz biznes jest zdrowy. Tutaj pewnie bym się jedynie zwrócił na taką analizę z kolei, co charakteryzuje klientów, którzy odeszli, e, no bo w takim razie to nam bardzo łatwo jest w stanie pokazać, że mamy grupę klientów, którzy nam super ufają i co więcej chcą jeszcze bardziej korzystać z produktu i jest grupa klientów, którzy po prostu odchodzą, więc może warto by się skupić tylko na tej pierwszej.
No dobra, ale to jak mam w firmie niską retencję netto, czy to jest sygnał dla mnie, żeby skupić się nie tylko na marketingu, ale też na jakości produktu i customer success?
Myślę, że tak. I to w ogóle jest jedno z takich fajnych ćwiczeń, które często też wykonuje się w przypadku zmiany jakichś polityk cenowych, e, czy po prostu pricingu. Dobrze jest pytać klientów, dlaczego do nas przyszli po miesiącach, ale jeszcze lepiej jest pytać klientów, którzy odeszli, dlaczego to zrobili. Bo tak naprawdę to nam daje odpowiedź na to, co nie gra w naszym produkcie albo w naszej obsłudze.
To jakie miałbyś podpowiedzi praktyczne dla founderów? Co powinni robić, żeby dbać o ten wskaźnik?
Przede wszystkim myślę, że warto analizować sobie, jakie są poszczególne zachowania naszych klientów. To znaczy, jeżeli jesteśmy na etapie rundy A, te zbiory danych nie są jeszcze tak ogromne, więc tak naprawdę jesteśmy w stanie prawdopodobnie prześledzić każdą z historii klienta. Dlaczego jego pakiet wzrósł? Co dokładnie zrobiliśmy, czy to sprzedażowo, czy może klient sam zwrócił się do nas albo wykupił jakąś dodatkową funkcjonalność na platformie. Czyli co dokładnie się zadziało, że ta wartość przychodu z klienta wzrosła. Z kolei, jeżeli właśnie wracamy do tych klientów, którzy odeszli i mamy jakieś alarmujące sygnały o produkcie, albo na przykład o obsłudze naszego klienta, no to jest właśnie informacja do tego, że musimy coś w tych elementach zmienić. Czyli albo dostosować lepiej produkt, albo dostosować lepiej grupę docelową, która faktycznie odpowiada, odpowiada ten produkt, no albo zmienić coś w obsłudze klienta, bo na przykład nie spełnia do końca oczekiwań naszych klientów.
Ja tutaj widzę rolę dla nas jako zewnętrznego C F O, no bo często founderzy widzą tylko ogólny wzrost przychodów i nie zagłębiają się w te niuanse.
Dokładnie. No i tutaj właśnie jesteśmy dzięki temu w stanie pomóc. Nie tylko po prostu obliczyć taki Net M R R Retention, ale przede wszystkim przeanalizować jego składowe, czyli właśnie, którzy klienci dokładnie zdecydowali się na tą ekspansję, którzy odpadli. Jesteśmy w stanie pomóc w-, przy współpracy z zespołem sprzedażowym sprawdzić dokładnie, dlaczego jedni albo drudzy zwiększyli swoje zaangażowanie, a jedni po prostu odeszli. Gdzie jest najwięcej churnu i dlaczego, z jakich segmentów klientów, em, naj-, najlepiej sprzedajemy, jakie działania powodują to, że faktycznie mamy ten expansion. Czy to są działania proaktywne naszego zespołu, czy to są na przykład właśnie to, że klient sam, e, w jakiś, no, w jakiś sposób oczywiście sugerowane, ale jednak chce, e, zwiększyć na przykład, e, abonament, nie wiem, w swoim, e, w, w, w programie, który akurat, e, sprzedajecie. No i z jednej strony pomożemy Wam przeanalizować, jaki jest ten wskaźnik, z czego on wynika, czyli jakie konkretnie ma składowe, no i też dać znać właśnie na co dokładnie, co dokładnie wpływa na to, że on rośnie albo maleje.
Podsumowując, Net M R R Retention to metryka, która mówi o prawdziwym zdrowiu waszego biznesu SaaS, no i też o potencjale do długoterminowego wzrostu.
Dokładnie, no i to jest fajna informacja o tym, jak dbamy o klientów, no bo to oni są finalnie też siłą napędową naszego finalnego M R R-u.
I to jest koniec części merytorycznej naszego drugiego, y, odcinka w serii Najlepszy wskaźnik na poszczególny etap życia startupu. A w kolejnym odcinku zagłębimy się w C A C Payback Period, czyli dowiemy się, ile czasu zajmuje odzyskanie pieniędzy zainwestowanych w pozyskanie nowego klienta. A na dzisiaj to już wszystko. Dziękuję Ci za wysłuchanie tego odcinka do końca. Jeśli podobał Ci się, na swojej ulubionej platformie koniecznie zalajkuj i zasubskrybuj nasz podcast oraz zostaw nam opinię. To bardzo nas motywuje i pomaga rozwijać ten projekt. Jeśli interesuje Cię to, w jaki sposób moglibyśmy pomóc w Twojej organizacji, wejdź koniecznie na stronę incro kropka p l i umów bezpłatną konsultację. W opisie odcinka zamieściliśmy linki do naszych profili na LinkedIn. Tam znajdziesz więcej materiałów o tym, jak lepiej zarządzać finansami w Twojej organizacji. A tymczasem do usłyszenia. Cześć!
Cześć!